Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, witamy wszystkich serdecznie. U mnie na kanale, ale u mnie nie o mnie. Słuchajcie, sytuacja jest taka troszeczkę bardziej rozweselająca trudne czasy. Dlaczego u mnie i z Adrianem? No, ostatnio zapowiadałem filmy u Adriana. Filmiki, co prawda on jakieś już tam puścił, ale dlaczego on jest u mnie i dlaczego przy moim akwarium, nie o moim akwarium? Dlatego, że powiedz,
Że akwarium na razie nie ma.
akwarium na razie nie ma, bo akwarium po zalaniu wodą rozszczelniło się i zawartość wyleciała na podłogę. Tak?
Tak, podłoga cała do wymiany w, w mieszkaniu ogólnie.
Po, podłoga <laughs> do wymiany, akwarium do kupienia.
Także kawalerka bez podłogi, podłoga beton.
Podłoga beton. Słuchajcie, teraz następna sprawa, bo jak powiedziałem, on y, dwa akwaria ma i zrobiliśmy, na ostatnim filmie pokazywałem pokrywę, uzbroiliśmy w lampę L E D. No to powiedz, synek, teraz, co się stało? <laughs> Że się zesrało.
Po drugiej próbie zakładania akwarium, pierwsza próba była tak jak przed chwilą powiedzieliśmy, najpierw akwarium pękło i wyleciała cała woda, więc podłogi są do wymiany. Kiedy zrobiliśmy, zrobiłem drugą próbę akwarium, to było akwarium już inne, nowe, kupione polskiej firmy Aquela. Bardzo fajne akwarium, ale niestety nasza lampa stała się trochę praktyką i nauczką i em, lampa wpadła do wody, do rybek i klej się nalał do wody, roztopił się, roztopił się klej, w wodzie było kupa kleju i e, nawet jedna rybka wyskoczyła i zdechła na podłogę.
Ze spraw technicznych, co się stało dokładnie, skleiliśmy kawałek pleksji, które było zabezpieczeniem między taflą wody a tymi diodami L E D, tak zwanym klejem na zimno. Taki, wiecie, glut z pistoletu. I gdy ja pokleiłem tą pleksji między pleksji a aluminium, paskiem aluminiowym, do którego były radiatory przyklejone, to nie zafunkcjonowało. Dwa wsporniki były przyklejone, plastik do plastiku też nie zafunkcjonowało. Tam plastik też cały się wyrwał, nie? Także mamy, mamy, kochani, nauczkę na przyszłość, że niby prowizorka trzyma najdłużej, a w tym wypadku okazało się, że prowizorka była prawdziwą prowizorką. I teraz następne akwarium już zamówiłeś, tak? Może przedstaw już teraz sam co, bo ja dokładnie nie wiem. Co, co zamówiłeś?
Bo, bo ty dokładnie jeszcze nie wiesz tak naprawdę. No więc, więc ta tajemnica rodzinna jest taka, że zamówiłem szafkę typowo pod rozmiarówkę akwarium.
Bo nie wiem.
Chciałem zamówić na początku polskiej firmy znowu Nie, nie Aquaela, tylko Juwel, sorry. E, Juwela akwarium z szafką, komplet, ale jednak byłem zdecydowanie bardziej po stronie OptiWhite niż tych standardowych setów, po prostu zwykłych z tym przeczernianymi szkłami i tak dalej, więc po prostu jest szafka Juwela sto centymetrów, do tego sto centymetrów równiutko dobrany OptiWhite, więc będzie sto centymetrów, sto centymetrów, czterdzieści czterdzieści.
Czyli można powiedzieć, że będzie to wyglądało schludnie, równo. Je- jedna bryła.
Tak, tak, to tak będzie wyglądało tak komplet, dokładnie. To jest dokładnie co do centymetra dopasowane akwarium.
Także kochani, widzicie, jak można sobie swoimi prostymi błędami załatwić dużo roboty. Chłopak będzie wymieniał podłogę, pokój, kuchnia. E, zamówione nowe szkło, zamówiona nowa szafka, czyli koszty. No i plus oczywiście z tej lampy nici, to wpadło do wody, jeszcze nie wiemy, czy to będzie działało, czy nie. Tam co... Przypuszczam, że te diody będą działały. Ja może coś przekleję, może coś u siebie zrobię, bo jak wiecie, u mnie też jest padaczka z tym oświetleniem, popsułem sobie sam wszystko. I nie ukrywam, że teraz do filmu, żeby było jaśniej, zastosowałem starą rampę z dwoma T piątkami. Adrian, już dzisiaj patrzyliśmy w filmiki, oglądaliśmy, czym można było się zasugerować. Oczywiście e, moim zdaniem kanon YouTube'a, czyli Przemek P, jeżeli chodzi o oświetlenie, e, troszeczkę innych filmów pooglądaliśmy i na oświetlenie już mamy celownik nastawiony. Co to jest? E, lampa Hihiros W R, W R G B bodajże dwójka, dziewięćdziesiątka, tak?
Tak. Druga wersja dziewięćdziesiąt do stu dziesięciu centymetrów. To jest akurat idealnie na rozkład, mój sto centymetrów będzie sterowany na aplikację telefonem.
Czyli można powiedzieć, że zaczynamy z grubego C, z wysokiego C. Zobaczymy, jak spadniemy. Na pewno spadniemy na glonowisko i tak dalej na początku. To będzie nieuniknione. Ale no nie widzieliście jeszcze filmiku, którego na przykład ja nie zapowiedziałem Adriana, dlatego że no nie ma co. Ma tam kilka takich strzałów puszczonych. Yy, można zobaczyć, to zostanie pewnie u niego na kanale, żeby sobie porównać kiedyś, jak to się zaczynało. A na pewno film się ukaże, jak już uzyskamy coś ładnego. Gdy przyjdzie lampa, gdy przyjdą te wszystkie rzeczy, czyli zaczynamy od początku, totalnie od początku, od zera.
Tak, od zera.
I ten taki nietypowy film u mnie, czyli wywiad. Raz już był wywiad z moją żoną, teraz jest wywiad z moim synem, ale wywiad raczej informacyjny, taki, że zrobiliśmy dużo, dużo lipy.
Chcielibyśmy uniknąć tych wszystkich rzeczy, no ale nie da się, słuchajcie, nie da się, bo to jest tak, jak Adrian przychodzi do mnie, siada przy moim akwarium i mówi, no to jest fajne, to jest fajne. To za tym idzie troszeczkę praktyki, doświadczenia, czyli musi minąć czas. Ktoś nawet, to już jest taki fakt, który ja mogę powiedzieć na sto procent. Mamy siłę taką jak YouTube, jak w ogóle social media, gdzie filmiki, to, nawozość, wszystko, wszystko wiemy, wszystko wiemy. Ja musiałem zbierać to przez dziesięć piętnaście lat, żeby wiedzieć cokolwiek na ten temat, a młody człowiek teraz otwiera yy, na komórce sobie aplikację, ogląda filmiki i wszystko wie w półtora godziny. Już jest super mistrzem, profesorem, doktorem habilitowanym ichtiologii. Także widzicie, jak to się okazało. Tak się stało, że się stało, nie?
No zdecydowanie można dużo zobaczyć może yy, sama ta praktyka i to doświadczenie w praktyce, które wyjdzie z worka później, typu, że na przykład y, u ciebie piękna kryptokoryna rośnie, ja biorę tą piękną kryptokorynę z, z niej zdziebko, zasadzam u siebie w akwarium, a tam woda wychodzi, mleko i kryptokoryna gnije i po prostu rozkłada się na...
Na kompost.
E, ale można na pewno zobaczyć, otworzyć takie przykładowe YouTube i tak dalej i zobaczyć dużo rzeczy. E, po prostu wizualnie można dużo się dowiedzieć. Znaczy, można po prostu zobaczyć dużo nowych rzeczy, które są wizualnie dla oka ładne, że od samego początku mogę wiedzieć, że okej, położę tak kamienia albo tak, to zamiast tego się uczyć i mozolnie po prostu zdobywać to doświadczenie latami, to na przykład już od początku będę wiedział, że jak położę, dajmy na to, jeden duży, ładny kamień z przodu i dam coraz mniejszy do tyłu, to zrobię głębię w akwarium, już od samego początku mogę o tym myśleć, więc to te medialne, media socjalne na pewno nam pomagają w tym.
No, ominiesz znowu dużo błędów, takich na przykład, gdzie ja się uczyłem, bo ja do tej pory, e, mając akwarium, nie dbam o takie szczegóły jak wywołanie głębi, układaniem korzeni kamyków od największego do najmniejszego, układanie, jakieś szukanie strefy, w ogóle według zasad jakichś, nie wiem.
Do najmniejszego do tyłu.
Chodzi o to, że młodzi ludzie mają dostęp teraz do tego, wiedzą, jak to zrobić, ale i tak, i tak się okazuje, że potrzebna jest ta praktyka.
Jest.
Trzeba, trzeba umoczyć te łapska, tak? Zepsuć coś, żeby wiedzieć, że tak już nie wolno. I teraz e, następna jaka sprawa tutaj się nasuwa, co będzie dalej. Ja myślałem, że po tych malutkich akwariach, <laughs> że będzie totalna dupa, że on to zostawi. Nie. Masz parcie, żeby dalej iść, tak? Masz parcie, żeby dalej iść, ale dlaczego?
No tak.
Bo musimy tutaj też moim widzom powiedzieć, ja muszę to zaznaczyć, że długo, długo nie miałem komu przekazać mojej akwarystycznej zajawki, bo zawsze mówiłeś nie, ty nigdy nie siedziałeś przy moim akwarium, a teraz, gdy mnie odwiedzasz, siedzisz przy moim akwarium. Co się stało?
No, myślę, że chyba po prostu zrobiłem się albo stary, albo, albo po prostu do, do, doszedłem do takiego wieku dojrzałości, jakiejś dorosłości teraz i spokoju takiego w sobie, że po prostu bardzo mi się to podoba. Ostatnio w ogóle, ostatnimi czasy bardzo lubię obcować z naturą, zawsze lubiłem wędkowanie i ryby i tak dalej. I już tam jako dziecko, wiadomo, tam jako siedmiolatek to ja stałem, agrafkę zaczepiłem na nitkę od babci ukradzioną i na glizdy łowiłem okonie. Także, także tak, nad Regą w Trzebiatowie.
Było to na rzece Redze.
Więc dlatego zawsze jakoś tam już rybki jakieś tam zawsze mnie interesowało, jak jakiś ładny gdzieś wyżółty piasek leżał, gdzieś coś tam, zawsze miałem takie gdzieś tam z tyłu boku głowy. Zresztą jak miałem pięć lat, to ojca kotnik, jak stał mnie w pokoju, to go już nawet wtedy karmiłem szynką, chipsami, e, wrzuciło się raz na jakiś czas bochenek chleba, czy jakieś tam, no jakieś może stare spleśniałe salami, no, no po prostu już i tam mieczyki zdychały w tym, ale było akwarium, było.
Tak było. No.
Ogólnie. Także dlatego teraz to wróciło mocno na tapet i e, no tak jak powiedzieliśmy przed chwilą, jeśli chodzi o YouTube'a i te wszystkie media socjalne, to robi to też dużą różnicę, bo ja teraz wchodzę na YouTube'a, oglądam jakieś tam przykładowe, no teraz dużo polskich prog- programów, znaczy nie programów, tylko kanałów i widzę, widzę bardzo szybko dostęp do, do takich rzeczy, w których mogę szybko takie bodźce, proste rzeczy, takie proste tipsy ogarnąć, które po prostu, ok, jeśli zrobię tak i zrobię tak, to będzie, to, wyj- to wyjdzie to najprawdopodobniej w taki sposób. I mnie to ciągnie bardzo ciekawie. Ja zawsze byłem człowiekiem ciekawskim, więc mnie to bardzo ciągnie do tego, żeby zobaczyć, jak ja to sobie ułożę na przykład w moim OptiWhite, jak to wyjdzie, czy naprawdę piasek wyjdzie tak, jak myślę.
E, przerwę ci, synek, na chwilkę. Powiedziałeś, że oglądasz polskie kanały, e, czyli już tutaj ludzi pokroju początkującego, którzy zaczynają tak jak ty, niekoniecznie muszą mieć już ćwierć wieku za sobą, tak jak ty, ale zaczynają.
Hmm.
E, jaki kanał, jeden z jakichś, który byś powiedział, który oglądałeś, dzięki któremu uczysz się czegoś,
Hmm. E, po minimum pięćdziesiąt procent wszystkich rzeczy, na, do które na razie wiem, to wszystkie są z Aquascaping T V.
czyli Sławek.
E, ten, co mieszka w Niemczech.
Nie w Niemczech, no to widzisz, ty nawet nie wiesz, ale ja tych ludzi, których ty dopiero odszukujesz na YouTubie, to ja z nimi koresponduję już przez lata, grube lata.
Z Niemiec nagrywa i nazywa się... No być może. Właśnie, właśnie od niego z Aquascaping T V się dowiedziałem chyba ponad połowę rzeczy, które teraz wiem. Wszystkie, wszystkie rzeczy na temat filtracji, mikro, makroelementów i wszystkie rzeczy o roślinach, yy, ryby z jego, z tego filmiku, w którym on ma, to jest jego przedostatni filmik, tam dał dziesięć małych ryb do nano akwarium.
Mhm.
To wszystkie te, które są ryby w, w tym filmiku zawarte, to akurat u mnie pływają teraz.
No to fajnie.
Razbory, nie razbory i tak dalej.
Miło to słyszeć. Pozdrawiamy tu od razu z tego miejsca Sławka. Ja muszę od razu powiedzieć, że ze Sławkiem bardzo wspieramy się i yy, odwiedzamy swoje kanały, dlatego że jego relatywnie duża ilość filmów i komentarzy bardzo pomaga także i mnie yy, Także tutaj bezapelacyjnie Sławka, kanał Aquascape, Aquascaping T V jest tutaj, no, bardzo dużą zasługę ma dla początkujących, nie ma co ukrywać.
Aquascaping T V. Tak, bardzo dużo rzeczy dla początkujących. Ja tam go oglądam co, naj, co najmniej dziennie jeden odcinek i cały czas się czegoś nowego uczę. A w pracy, jak stoję i pracuję w fabryce, to na słuchawkach mam cały czas Green Aqua, więc to oni, oni
Green Aqua też fajna, fajny kanał, co prawda tutaj początkujący wiele tam się nie dowiedzą, tylko mogą się zachwycić piękną, piękną galerią z tego kanału.
i oni... Ale tak, tak, tak. Są, są takie do zachwycenia się, są takie fajne rzeczy, że można po prostu posłuchać fajnych takich ciekawostek, że takie dla, dla, dla ciekawskich na Węgrzech.
To jest, no wiadomo, to akwaryści, mówię akwaryści, wszyscy znają to na pewno, a początkujący mogą tam zachwycić się pięknymi widokami pięknych akwariów.
No aquascaping po prostu to jest typowe.
No, yy, powiedzmy sobie jeszcze, tak przyszłościowo, co byś ty chciał uzyskać w swoim akwarium, w tym większym, które zamówiłeś?
W tym większym, który teraz zamówiłem, będzie typowo próba. Ja już wiem dokładnie, bo już to rozrysowałem na kartce i dokładnie to, co jest na tej kartce, zrobię. I, i to, tak jak to wyjdzie, tak to wyjdzie ten projekt. Projekt mam dokładnie w głowie, to będzie taki kamień, taki żwir, rośliny, już mam lampa, jaka będzie w głowie, w roślinach będą tylko dwa rodzaje, będzie mech taj-, tajwański i, i anubias i to będzie tylko to, co będzie występowało żyjące w akwarium i tego będzie dużo.
Od razu małe sprostowanie. On tego nie wie, ja to wiem. Nigdy nie mów nigdy i nigdy nie mów, że będzie tylko to. Dlatego, że będziesz tam mieszał codziennie, będziesz grzebał i <laughs> będziesz przekładał co chwilę.
No na pewno.
Ja trzy lata temu, jak sobie powiedziałem, że już tu nic nie ruszę, to po tych trzech latach ruszałem to trzysta razy. No nie, nie oszukujmy się, co chwilę coś jest, co chwilę coś. Aczkolwiek, Adrian, życzę Ci tego, żeby start kolejnego akwarium, już takie, wiesz, jak, jak na początkującego takiego amatora akwarystycznego, żeby udał Ci się bez, bezproblemowo, nie zalej znowu mieszkania,
Wyszedł trochę lepiej. <laughs> Postaram się.
ułóż sobie wszystko tak w głowie, tak jak mówisz, masz na kartce, żeby to zostało nie do ruszania później, żeby dużo nie ingerować, dlatego że każde mieszanie to jest, to jest no źle.
Właśnie,
Na...
właśnie dokładnie, jeśli tylko przerwę, dokładnie mam taki plan właśnie ze względu właśnie na to, że oglądałem takie kanały, jakie oglądałem, to właśnie bardzo dużo ludzi to mówi i cały czas na to napiera, że podstawa dobrego akwarium to, żeby ono się jak najbardziej samo obsługiwało i dlatego mój plan, w ogóle projekt na to akwarium jest bardzo, bardzo na kartce dokładnie rozpisany. To jest takie bardzo zdecydowane Szybki, prosty hardscape, który nie wymaga grzebania. On, on już od samego początku, projekt ma to w sobie, że to, to będzie e, obumarły korzeń, e, ścieżka z kamieni i po prostu dosyć duża, duż, dużo żwiru i ze względu na to właśnie, żeby tego tam nie, nie trzeba było często podcinać różnych rzeczy i tak dalej dużo, to będzie właśnie ten mech.
Bardzo dobrze, tak powinno być. Co będzie pływało tam?
I anubias. E, pływały będą, e, zdecydowałem się, e, to już też jest bardzo zdecydowane, już dokładnie wiem, jakie będą ryby. E, będą tam pływały ryby tylko nano. E, nie będzie żadna ryba większa niż trzy centymetry, ze względu na to, że e, dzięki tym kanałom na YouTubie dowiedziałem się, że jeżeli im mniejsza rybka pływa w większym akwarium, tym bardziej się to wydaje większe i to takie jest bardziej okazałe, to tak bardziej ładnie wygląda i dlatego będzie pływała po prostu tak, nie wiem jak po polsku dropning rasbora to się nazywa po szwedzku, to te rasbory są e, z czerwonym takim tyłem, e, które będą pływały w grupce trzydzieści sztuk.
Mm.
One po prostu taką ładną, piękną chmurką pływają po akwarium, tak jak już w tym małym u mnie pływają.
Mm.
I one będą po prostu taką, taką małą ławicą po prostu sobie pływać.
Jakaś drobniczka, coś takiego.
To jest rasbora po prostu ta taka bardzo słynna z tym czerwonym tyłem takim. I do tego rasbory Galaxy będzie pływało dwadzieścia sztuk. One tak bardzo fajnie pływają sobie pod dnem i się tak mieszają. Bardzo ciekawa ryba do, do, do oglądania, bardzo ciekawa ryba.
No, Rozbora Galaxy jest prześliczną rybą.
Fajne, ciekawe zachowanie.
Eee, Opti White z dobrym oświetleniem. Niesamowicie atrakcyjna ryba, aczkolwiek muszę Ci od razu przestrzec, że trudno jest utrzymać ławicę, grupkę tych ryb w dobrej kondycji.
Będzie pięknie.
Naprawdę trzeba, trzeba dużo wiedzieć.
Hmm. Żeby się, żeby się zaaklimatyzowało do akwarium, to ponoć jest to ciężko.
Trzeba... Tak. Tak.
Dlatego na początek nie spodziewam się, że w moim drugim akwarium w życiu one od razu będą tam robiły niebiańskie tarło i że ja to będę tam nagrywał i od razu będę mistrzem świata w tym, tylko bardziej się spodziewam tego, że jedna grupka padnie, będę musiał się uczyć na tym, kupić drugą, a niestety tanie nie są, bo akurat teraz Bora Galaxy jest dosyć drogą rybką, no no. No i zobaczymy, jak to będzie. Na razie to będą te, te dwa rodzaje ryb i zobaczymy jeszcze, co będzie dalej.
No fajnie, życzę, życzę Ci, synu, żeby Ci się udało wszystko. No cóż, nie będziemy więcej biadolić. E, chciałbym nadmienić, e, że przybywa widzów na moim kanale, za co bardzo dziękuję. Jeżeli komuś coś pomogły moje filmy, cieszę się. E, mam nadzieję, że wszelkie pytania teraz już będziecie zadawać yy, zarówno mnie, jak i Adrianowi na moim kanale. Niedługo wjadę z filmem z jego akwarium. Także jak to już zabangla, jakiś tam pierwszy efekt będzie, to zrobimy jakiś film. Pewnie się naczekamy długo, no ale nikt nie powiedział, że to musi być szybko i że ta droga jest łatwa. Będzie usłana wielkimi przeszkodami. Pozdrawiam Was serdecznie.
Dziękuję Ci, Adrian, za y, wspólną chwilę przy akwarium.
No. Wspólną chwilę przy akwarium. No spoko, już coraz bardziej mi się podobają te chwile przy akwarium.
Inf- <laughs> Informacyjny wywiad na temat pierwszych prób i błędów.
Także
Elo!
zapomniałem jeszcze powiedzieć ważnej rzeczy. Muszę tylko dodać, że najważniejsza sprawa, oczywiście, że w, w OptiWhite oczywiście będzie dużo krewetki, ponieważ ja e, i mój nowy kanał nazywa się Tank Shrimp i e, ze względu na to będę po prostu, no, będę bardzo lubił, bo zawsze będę, podobały mi się rybki, będę miał rybki, będę je hodował, ale przede wszystkim będę największy fokus kładł na krewetki, więc akurat w tym tanku po, po dnie zostawię dużo miejsca na białym żwirku, w którym będą chodziły niebieskie neokaridinie.